Dzisiaj góra Al-Quarah, czyli Jabal Al-Quarah, jest to taki płaskowyż, którego wysokość dochodzi do 75 metrów. Położony jest we wschodniej prowincji Arabii Saudyjskiej w okolicy Al-Asa. Jest to miejsce wpisane na listę światowego dziedzictwa w 2018 roku. Leży w odległości około 15 km na północny wschód od Al-Huchów czy od Al-Asa, jak ktoś woli. Jest to taki niesamowicie widowiskowy kanion. I obszar tych niezwykłych formacji skalnych zajmuje powierzchnię 14 km kwadratowych. Znajdują się tutaj na tym terenie jaskinie. Jedna jest taka najbardziej znana, wiedzie przez nią szlak turystyczny pięknie oświetlony. Jest to jaskinia Al-Nashab. Tutaj Ministerstwo Turystyki postanowiło zrobić taki projekt Kraina Cywilizacji w górach Al-Quarah. Jest też jaskinia, która na przykład wśród miejscowej ludności jest bardzo popularna na urządzanie wesel, na sesje zdjęciowe dla pary młodej, dla par młodych. Jest też jeszcze trzecia jaskinia, do której też można wejść. Te wszystkie formacje, to ułożenie skał, te prześwity, szczeliny, to wszystko robi takie niesamowite wrażenie. Właściwie gdzie człowiek nie stanie, tam chciałby robić zdjęcie. Wygląda to wszystko bardzo malowniczo, zarazem tajemniczo. Naprawdę ktoś bardzo umiejętnie te wszystkie szczeliny, te wszystkie skały w jaskini umiejętnie pooświetlał i jeszcze co ważne, to właśnie te skały stanowią taką naturalną izolację, ponieważ w jaskini przez cały rok panuje jednakowa temperatura między 21 a 23 stopnie Celsjusza, niezależnie od pogody na zewnątrz. I tak jak kiedy latem, kiedy temperatury potrafią tutaj dochodzić do 50 stopni, to w środku panuje przyjemny chłód. Natomiast zimą, kiedy temperatury na pustyni potrafią spadać do minus 5 czy minus 2 stopni, to z kolei w środku w jaskini czuć taki przyjemne ciepło. Także jest tutaj ta naturalna skalna izolacja.
Jest też taki naturalny termoobieg. I co ciekawe, właśnie przy tej najbardziej takiej widowiskowej, moim zdaniem, jaskini Al-Nashab ustawiono takie panele z luster. Wygląda to niesamowicie, powstają naprawdę zaskakujące zdjęcia w tym miejscu. Warto poświęcić tutaj tym lustrom chwilkę czasu. I na każdym kroku widać tutaj wdrażanie w życie tego rządowego projektu Kraina Cywilizacji w Górach Al-Quarah. Powstają napisy, powstaje takie mini muzeum. Myślę, że to miejsce ma potencjał. Ono z czasem będzie bardzo popularne wśród turystów, ponieważ jest naprawdę bardzo widowiskowe. I co ciekawe, że taki cud geologiczny, takie pustkowie, takie skały, to wszystko na bazie tego powstała największa na świecie, wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa oaza, oaza Al-Ahsa, którą porasta ponad 2,5 miliona palm daktylowych. Tutaj są wspaniałe systemy nawadniające. Ta oaza też jest możliwa do odwiedzenia.